Wsiadamy w... Uwaga, Alfa na pobliskiej stacji żandarmii afgańskiej że doszło do jakiegoś incydentu. Obecnie przebywa tam ich patrol. Podobno są ranni, zabici cywile. Zbierzcie sprzęt, w tym karetki, jedźcie na pomoc. Dobra, Bartek
Możecie korzystać z dowolnego sprzętu, jaki tam stoi koło.
na tu są. No dobra, chłopaki, jest jakiś środek transportu oprócz ciężarówki?
Te. I to nie jeden.
Widzicie to? Ja tu nie widzę, tylko jakieś złomy.
Uuu. A ja widzę wulkan.
Wulkan widzisz. Tak to ogniem wybucha?
No, prawie.
O kurwa. Coś, coś... No dobra, no to tak. Yy, drużyna... O, są dwie karetki. No dobra, no to wybierzecie po jednej karetce. Yy, Bartek i ja weźmiemy ten tutaj pojazd, a te wsadzę do Humveeka. No dobra, chłopaki, no to kierujemy się w tej chwili, wyjeżdżamy w kierunku wschodnim, a potem skręcamy w prawo na skrzyżowaniu. Jedziemy aż do stacji benzynowej.
Jedź jakoś za nimi drugi.
Kamil Horyzont przed, przed nami, Bartek. Czyli my jedziemy pierwsi, a wy tam chłopaki się wymieniajcie jak, jakoś z tymi gośćmi.
Prykuś.
Czerwona drużyna za nami jedzie? No, wiesz tak?
E, e, no nie wiem.
Fajnie.
O Jezu, co ja zrobiłem? Jakąś...
Humveeku tam.
Ja pierdolę, koło sobie uszkodziłem. <laughs>
Kurwa, ale nie pojedziesz już?
No nie mogę wycofać teraz. Muszę na szybko nareperować koło.
Dasz, uda ci się to zrobić? Jest koła zapasowe?
Mam.
No to dajesz. No to dołączysz do nas.
No. Ja pierdolę, żem dojebał teraz.
Jedziemy dalej. <laughs> No to wjechałeś na jakąś, ten, na jakieś pole?
E, wiesz co, na drzewo. Na drzewo najechałem.
Amerykański sprzęt.
<laughs> Nie. O, już jest tu stacja benzynowa. Dobra, Prykuś, pod... O, strzela, strzelają
Jakieś strzały.
Strzelają.
do nas. Bartek, zlokalizuj wroga. Słyszę jakieś dalekie strzały.
Cześć, trzymaj się. Trzymaj się, bo tak to jak trzęsie się.
No.
Dobra, jedź, jedź dalej.
Prykuś, znajdź jakąś...
Dobra, stój, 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 stój.
Wiesz co, muszę troszeczkę pojechać dalej, bo mam po prostu za, za duży kąt. Stój, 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 stój. O kurczę, jakiegoś jednego cywila musiałem wciągnąć. No nic, jedź dalej, bo nic nie widzę.
Dobra, Prykuś, znajdź sobie jakąś tam pozycję, żebyś miał za czym się skryć i wypatruj, co się tam dzieje.
Jestem na takim... Znalazłem dobrą pozycję. Chyba będę widział wszystko.
Dobra. Ogarnij się tam w sytuacji i także zobacz, co z tymi, co z tymi cywilami jest tam, co się tam dzieje. Wydałem parę rozkazów, Bartek, jedziemy.
Widocznie był jeden cywil, bo mam minusa.
Jak to na stacji wygląda, Prykuś, z ludźmi?
No właśnie ja tu nikogo nie widzę, nie wiem, czy tam podchodzić, czy nie. Bo widzę tylko ciała, nie widzę nikogo, żeby tam chodził, ale mogli się pochować.
Zbyszek, dołączasz do nas?
Tak, jestem przy drugiej karetce.
Dobra, to idźcie tam razem. Ktoś strzela ostro w waszym kierunku. Bartek, wypatrzysz go? Lewa strona gdzieś.
Dym się unosi ze stacji, ze środka stacji, tam przy tym budynku.
Ze środka stacji.
Tak, tam jest taki budyneczek mały.
Widzisz kogoś tam?
No właśnie tam.
No, ktoś tam był, bo mam, mam zero na zero teraz, tego przesiałem.
Zatrzymuj. Mhm. Dobra.
Stój, stój, stój.
Na godzinie dziewiątej wróg blisko. To jest zniszczony.
No dobra, jedź.
Kogoś widzę, kierunek dwieście czterdzieści. Nie, pomyłka.
Teraz uważajcie, bo tam już biegli nasi.
Nasi.
No już tam podbiegają.
Hmm. Ja ich wysłałem w okolice stacji.
Tak, właśnie są na stacji.
R P G leci, słyszałem R P G. Czy ktoś wie, wie w jakiej pozycji poleciał? Bartek, tam rozglądaj się, chyba od y, strony zachodniej poleciał jakiś R P G.
A może to kurwa ten jastrząb, ale nie ma jastrzębi tutaj. Kurwa, czy są? Taki dźwięk, taki... Ktoś, Zbyszek, wchodźcie tam do stacji i zobaczcie, co się dzieje. Jak są cywili, jacyś żywi, to ratujcie ich.
Najpierw może pójdę lepiej pieszo.
Wysyłam ludzi też do środka stacji.
Tu się koleś czołga. Uwaga, uwaga, koleś z pistoletem przy ciężarówce. Drugi, drugi, wybiegają na lewo. Kierunek dwieście siedemdziesiąt osiem.
Zgadza się. Bartek, masz strzała na nich?
No nie, mam kontakt i za, za do góry bardzo.
A teraz?
Jeszcze o.
Masz strzała?
A, byli nasi. Minus dwa. Tak.
O kurwa, mać, Bartek. Ach.
Biegałem na stację.
Która godzina na zegarku? Sprawdźcie, Zbyszek.
E, czwarta, no, dziesięć po czwartej.
dziesięć po.
O kurwa, godzinę mamy to wytrzymać?
dwanaście.
Ja pierdolę. Dobra.
Sprawdzam sklep.
Przejdźcie wszyscy na kanał strony.
Kto strzela?
Strzały.
Jednego zabiłem. Krył się.
Cześć.
Chciałem strzelać. Ja tu widzę same trupy.
Dobra, Bartek, my sobie obierzemy taką trasę patrolową, to musisz się rozglądać w, w tam promieniu na zewnątrz od stacji benzynowej. Chłopaki, zabezpieczcie całą stację benzynową w środku.
Jest jeden zdrowy.
O kurwa, jednemu życie uratowaliśmy. Dobra, spoko. Jeszcze coś znaleźliście na stacji, chłopaki?
Nic ciekawego.
W takim razie możecie skanować horyzont od strony, zaraz wam powiem, od strony wschodniej i zachodniej wzdłuż drogi.
Dobra, zajmę się wschodem.
Mhm. Skanujcie nie tylko drogę, tylko te, też horyzont tam w oddali, na jakichś wzgórzach, czy coś się nie pojawi, ktoś, jakiś człowiek.
Teraz pojedę na zachód.
Dobra. Mógłbym was nie zauważyć, jak za, się w trawie gdzieś leżycie.
No. Jedzie ciężarówka.
Okej, kierunek.
Wschód, droga wschód. Zatrzymała się daleko.
Dobra, Bartek, yy, masz zbliżenie na tej spluwie?
Znaczy mam standardowe, wiesz, nie mam, nie mam przybliżenia.
A, plu, a plusem jak wciśniesz na numerycznej?
A jest, dobra, nie widziałem.
Okej. To przyjrzyj się tej ciężarówce, co to kurwa jest.
Droga na wschód. Ciężarówka.
Widzisz ją?
Jedzie, jedzie na wprost teraz.
Widzisz ją?
Tak, tak.
Kto to jest?
No nie wiem, na tyle, na tyle to nie wiem. Nie, nie widzę stąd na tyle. Zatrzymaj się. No wiesz, to nie, bo tak mi się te tekstury zmywają, że wiesz, podjeżdża. Stój, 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 stój.
O, wroga, wroga, ogień, ogień. Widzisz ją?
Wyskakują ludzie.
Tak, stój, stój, stój.
Strzelaj, Bartek, do niej. Rozwal wszystkich tam.
No, dobra, zmień pozycję, jedź, jedź do przodu, jedź do przodu, bo jestem na pagórku, mam za duży kąt.
Dobra. Potrzebujesz niżej. O, ale. Teraz dobrze?
Nie, nie, teraz beznadziejnie mam w niebo, mam w niebo teraz, cały, cał, całkiem.
A teraz?
Jeszcze do tyłu?
Do tyłu? To będzie większy.
No to nie, no to do przodu.
O, teraz?
Nie, dalej mam za duży kąt.
Prykuś, obserwuj tam dokładnie.
Przed nami.
No tak, to już mam siedmiu, to okazało się, że nasi, tak?
No co ty, wroga ciężarówka? Meldunek. The fuck.
No to czemu siedmiu?
Może cywile byli na ekipie. Jacyś.
Kto to z prawej, z prawej strony biegnie? Tutaj, z prawej strony drogi.
Jakiś koleś.
Ma broń czy nie?
Zły kąt mam, zły kąt mam. Za wysoko.
Ma broń czy nie?
Ja nie wiem, teraz mi się... Stój, stój, stój.
Na prawo zbiegał jakiś wróg gość.
Nie. Chował mi się, nie, nie wiem gdzie jest teraz.
No, no, szukajmy go. A jak tu cywil bez broni, to nie strzelaj. Ale taki no, otrzymałeś rozkaz ode mnie, więc to nie twoja wina.
No, ale to tak już wiesz.
Dostępne jest nowe wsparcie Delta Force.
Ten w forsi.
W razie problemów, jakbyście mieli problemy, to wsparcie obniża rating misji.
Stój, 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 stój.
Czasami jest
Widzę, widzę go.
Dobra, schował się. No, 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 gdzieś tam. Dobra, jedź, bo i taką kąt za dużo.
Do ciebie strzelałem Zbychu? Masz problem?
Mam. Nie wiem skąd.
Dobra, wracamy się. Wracamy do was, chłopaki. Spróbujcie zlokalizować yy, kierunek strzału. Widzę cię, prykuś. Cały czas zachód pilnujesz, tak?
Tak.
Widzisz kogoś?
Właśnie się tak wpatruję. Nie wiem, czy to jest wrak, czy ktoś tam jest. Bardziej przy końcu drogi tam.
Yy, powtórz kierunek.
Zaraz zobaczę dokładnie. trzysta.
Zbysiu, schowaj się.
Tak myślałem.
O kurwa.
Ej, ej, byłby za mądry. Ja się zagubi na to.
Wracam się do ciebie. Jesteś na tamtej pozycji ostatniej.
Tak. Wydaje mi się, że to kierunek dwieście czterdzieści, coś około tego.
R P!
Coś przeleciało, coś przeleciało.
Wydaje mi się, że to kierunek dwieście czterdzieści, coś około tego.
R P!
Coś przeleciało, coś przeleciało.
Jeśli macie sloty, to się odradzajcie.
Jestem kierowcą, Zbysiu, twoim.
Dobra.
A Bartman?
Ja już nie mam chyba się odrodzić.
Kierunek dwieście osiemdziesiąt mniej więcej. Zbysiu, widzisz kogoś?
No mniej więcej wiem, ale nie widzę nic.
Allah Akbar. Allah Akbar.
Macie jeszcze sloty?
E, ja chyba nie mam.
Prykuś?
No już nie ma.
Kto jeszcze z was żyje na mapie?
Ja.
Soul Survivor.
Dobra, ja spadam, bo jest pierwsza, a jutro mam dużo do roboty. To na razie, dzięki za grę.
Dzięki za wspólną grę.
No. A Zbysiu, może Delta Force'ów? Czy tylko ja mogłem przyzwać?
A nie wiem. Sprawdź się, czy masz radio.
Jak masz, to wzywaj Delta Force'ów.
Jak się robi? Jak się sprawdza radio?
Zajebiście się i wezmę.
Yy, mapy włączasz i tam jest takie radio gdzieś powinno być.
Mam.
Ja, ja miałem bardzo małe. Jak coś tam jest do kliknięcia na radiu, na wyświetlaczu, to kliknij to.
Dobra. Dobra.
Taki napis trzeba mieć.
Mhm.
To teraz Kamil będzie miał zabawę ciekawą. <laughs>
<laughs> Jaka faza.
Co stało?
No i później ci powiem. Po prostu bo znalazłem coś, o Jezu, czego się nie spodziewałem. Niby wiedziałem, że coś takiego jest, ale nie spodziewałem się tego znaleźć.
Ej, nie wiem, o czym Zbysiu mówi.
Myślałem, że wypalili.
Matez, matez potwierdzi, że to nie jest bug.
No dobra, dobra, zrobię alta taba i zobaczę. Aha. No, no, no tak. No co w tym takiego dziwnego?
No nie spodziewałem się tego znaleźć.
Szkoda, że nie da się tutaj kosy wkładać w armię.
Czego się nie da?
Kosy wbić. Nożem gościa.
Ja usłyszałem kocyka założyć. Takiego w kratkę.
To, to by był, to by był hardcore.
No, kocykiem się okryć, ciepło by było.
Pelerynka jakaś niewidka od Harry'ego Pottera.
I z dróżką zapierdzielasz po Czarnorusi.
No nie drzyj mordy, gościu, ty.
No jeszcze dwadzieścia minut i misja wam się uda przejść.
<laughs> Super.
Powiem szczerze, Amerykanie mają teraz dużą przewagę na mapie.
No tak, no, straciliśmy pojazd pancerny, ludzi, no to należy wezwać posiłki. Niech nas ratują.
Właśnie o to chodzi, to jest wojna asymetryczna, prawda?
Ła! Ciepło się robi.
No.
Dajesz, gościu, dajesz, nie pierdol, że cię boli.
Ja, początek Bad Company dwójki gdzieś tam.
Uczą cię, jak zabić kogoś nożem, a... O kurwa. No u Kamila jest bardzo ciepło. Nie przelew.
No nie.
Gdybym miał tu snajperę, o matko.
Prykuś, oglądasz Kamila?
Ja oglądam raz tu, raz tu.
Może nagracie coś?
Matez nie ma miejsca. Trololo.
Nie.
Nigdy nie ma miejsca.
Barakudę ma teraz. To nie wiem, co.
Co?
Seagate Barracudę masz, tak?
Jaką barakudę?
No wiesz, co mówię, że kupuję. Seagate Barracuda.
Nie mam. No to co miałem cały czas.
Świetnie. A, nie wiem, to ja nie.
Nie mam pieniędzy na takie rzeczy, bo muszę je wydawać na jedzenie.
Nie jedz.
No, hmm. Nie opanowałem, nie opanowałem jeszcze sztuki fotosyntezy.
No trudno się.
Dlatego wolę jeść.
Ja słyszałem kiedyś o takim czymś, że jak sobie pomyślisz o jedzeniu, to się zaraz robisz najedzony. Albo że pową...
No jedzono ja po prostu głodny, bo właśnie zgłodniałem.
Albo pową... Albo sobie wyobrazisz, że coś jesz.
O kurwa.
Tak. Właśnie sobie wyobrażam, że coś wpierdalam takiego smacznego, ale za cholerę nie działa.
Ja mam akurat ciasto przed sobą.
Dzięki. Nie, chociaż akurat ciasto nie lubię.
Dobry strzał. Kamil, powiem ci, że to białe drzewo ci uratowało życie. O kurwa. Kurwa.
Jaki Rambo.
O nie. Chyba zaszli cię od, od drugiej strony, wiesz, i dostajesz strzał w plecy.
Jeszcze drugi byli jak kolejni.
No.
Że od tej strony już walczyłem z kilkoma, sam widziałeś, nie?
Znaczy, jak nie
Walczyłem z kilkoma naraz.
widziałem, trzech na ciebie biegło od tej strony, co strzelałeś, ale jeszcze od, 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 od drogi, tam gdzie są karetki, byli goście i cię wypatrzyli i ustrzelili.
I Tak?
No.
No, znaczy ciężko jednemu człowiekowi bronić się w dwie strony.
No kurwa, słuchaj, ale i tak Kamil się sprawiłeś, no bojowo.
Jaki fart. Ło.
Ale ja się na Zbyszka przełączę. Ty nie żyjesz, Kamil, czy jesteś nieprzytomny?
Ale fart.
Ja jestem nieprzytomny, ale raczej nie ma, nie ma za bardzo kogoś, żeby ktoś mnie uleczył.
No.
To są, to są e, kile. Mi się, mi się udało zabić dziesięciu atakujących mnie wrogów.
Aha.
Zbysiarro zabił trzech, Prykuś jednego, matez ma le- level.
No nie ma.
Zero.
Bartman ma minus sześć.
To rozumiem.
No tak, na pewno zabił dwóch naszych ludzi, nie rozpoznając ich w stacji benzynowej, ale później...
Tak, sam, no sam, sam to widziałem.
Tak.
Rozniósł ich na strzępy.
Tak.
Dwóch marinesów.
Ale później większość minusowych killów miał z tej ciężarówki, a to dziwne, ponieważ dostałem meldunek o wrogiej ciężarówce, tak? To otworzyliśmy ogień do niej.
Teraz te meldunki nie zawsze są zgodne, wiesz, z prawdą, bo żołnierz może się pomylić.
No to się pomyliło. <laughs>
Ale ja jestem zadowolony, bo udało mi się nawet, nawet kilku ściągnąć, bym powiedział.
No, to walczyłeś jak lew, tak jak widziałem.
Tak.
Ja nadal, ja nadal nie wiem, czy ci
Afga afgański lew. No ale taka misja treningowa była. Myślę, że całkiem przy-, mo-, mo-, przyjemnie się grało, przynajmniej mi.